Siemano, lecimy z moim podsumowaniem, ile zarobiliśmy i wyekspiliśmy. A więc bazowy hajs za zlecenia siedem K K, olbrzymie flaszki dwanaście przecinek sześć K K, przynęta na jaszczębia jedenaście i pół K K, eski jeden przecinek sześć K K, klucze na Waldka pięćdziesiąt dwa K K, platyna <laughs> siedemset K, kostki trzydzieści dwa K K, selka dwadzieścia jeden K K, dielektryk trzy K K, dukaty pięć K K i tu nie ma, ale jeszcze imperiały dziewiętnaście K K. Fal sześć przecinek osiem K K, odłamek osiemnaście przecinek sześć K K, tropy trwogi cztery K K, przerażenia dziesięć przecinek osiem K K, co razem daje około dwieście pięć K K. Niebieskiego expa prawie nie widać, dlatego expiłem pety, bo zabierały mi tylko dwadzieścia K za grupkę. I tak, nietoperz od sto szóstego i osiemdziesiąt procent nabił sto dziesiąty osiemdziesiąt procent. Hoh od dziewięćdziesiątego dziewiątego i osiemdziesiąt procent nabił sto piąty i piętnaście procent. A ja od sto trzydziestego szóstego i osiemdziesiąt procent do sto trzydziestego ósmego i dwadzieścia procent. No to chyba tyle. Zostaw suba i lajka i, i, i wbijaj na live.